Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak pomalować taką torbę, szoperkę, żeby przybrała taki bardziej wakacyjny, wiosenny wygląd. Jak możecie zobaczyć, ona ma tutaj takie loga, które nie bardzo przypadło mi do gustu. Dostałam ją kiedyś w gratisie gdzieś tam, chyba jakiś portal randkowy ją reklamował. I dzisiaj postanowiłam narysować na niej piękne kwiaty, stokrotki, żeby przybrała po prostu całkiem inny wygląd. Więc potrzebujemy sobie przygotować taką torbę. To jest materiałowa torba. Potrzebujemy karton, pędzelki. To jest kolor na kwiatki, a środek może być jednego koloru, a ja przygotowałam kilka kolorów, żeby do tego dodać trochę koloru. Więc zaczynamy. Na początek weźmiemy karton i trzeba go dać do środka. Może w ten sposób dajemy go do środka, żeby farba nam nie przebijała na drugą stronę torby. I jak ona już jest tam włożona, to w sumie wystarczy wziąć farbę i wybrać sobie pędzelek i malować. Nic skomplikowanego. Pokazuję Wam coś bardzo, bardzo prostego. Więc u mnie to wygląda tak. Znaczy, możecie najpierw próbować może na kartce albo gdzieś w jaki sposób narysować jakiegoś kwiatka. Ja wiem, że... Znaczy, ja już malowałam wcześniej kilka bluzek, więc wiem, że mój kwiatek postanowiłam, że będzie mieć 6 płatków, dokładnie tak. I po prostu w ten sposób go namaluję. W taki najprostszy sposób, no. 6 płatków. O. I już pierwszy gotowy. Malujemy dalej. No i teraz płatki mogą być zrobione w tym samym kierunku. Albo można tego kwiatka trochę z boku pomalować.
No myślę, że każdy sobie da radę, każdy sobie poradzi z czymś takim. O. Żeby Wam pokazać, o co mi chodzi w tym, żeby były płatki w innym kierunku, to tutaj spróbuję coś takiego namalować. O, albo tutaj. Czyli jeżeli bym w ten sposób malowała, no to powiedzmy, że zaczynam malować w ten sposób. O. Czyli z innej strony. Kwiatki mogą wychodzić też trochę nieregularne, mogą być trochę większe, mniejsze, ale to też nie przeszkadza. Kwiaty są w naturze różnorodne. Nie ma dwóch takich samych stokrotek, nie ma dwóch takich samych płatków śniegu. Tak więc nie trzeba się martwić, że nie wiem, kwiatek wyszedł krzywo albo jakoś nieidealnie. Myślę, że natura bardziej ma w sobie taką akceptację, że nie wszystko musi być pięknie idealne. No. I już jest kolejny kwiatek. O, tutaj zrobimy następny. Tak. Teraz jeszcze poprawić. No i myślę, że wszyscy sobie już poradzą. To ja dokończę moją torbę i widzimy się za chwilę. Pokażę Wam tutaj teraz, jak maluję kwiatka z boku, bo jak widać, materiał już się kończy i nie zmieści mi się cały kwiatek. Dlatego postanowiłam po prostu namalować tyle, ile byłabym w stanie, znaczy tak jakby był już wcześniej namalowany na tym materiale i po prostu została tak uszyta torba. Nie będę nic kombinować, po prostu te płatki będą krótsze. O, w ten sposób. Oczywiście zachęcam Was, że jeżeli macie taką ochotę, możecie też narysować więcej płatków. To nie musi być tak jak u mnie 6, może być ich 8, może być ich po prostu... Każdy kwiatek może mieć inną ilość w ogóle płatków. Ale ja postanowiłam, że zrobię tak geometrycznie i każdy kwiatek będzie mieć po 6 płatków. Oczywiście w trakcie malowania trochę obracam sobie tą torbę, żeby Żeby nie ubrudzić ręki, ale też przede wszystkim nie ubrudzić torby. Ja używam farby typowej do materiału, więc jeżeli bym to ubrudziła, to nie wiem, czy tak łatwo by to zeszło. I jeszcze jedną rzecz, o której chciałam powiedzieć. Ja mam farbę, która nie jest po prostu do ubrań, tylko to jest specjalna farba do ubrań, które są w ciemnym kolorze. Bo często można zakupić farbę, która jest do malowania do ubrań, ale nie jest do ubrań ciemnych. I wtedy ta farba po prostu nie będzie widoczna. Ja mam specjalną farbę i dlatego ta biała farba tak fajnie tutaj wygląda. Ale niekoniecznie każda farba, no jeżeli by to była farba do ubrań białych, to niekoniecznie byłaby taka widoczna, no. Więc to jeszcze. Jeszcze jedna rzecz, to jest wielkość płatków. Ja wybrałam akurat taką wielkość. Myślę, że to oczywiste, ale jeszcze powiem. To więc tak, moje kwiatki są tej wielkości, po prostu, żeby zakryć to logo. I czasami tam może gdzieś boczkiem może coś tam wystaje pomiędzy płatków to logo jeszcze. No ale w większości to nie rzuca się w oczy, więc to nie jest takie ważne, żeby było to jakoś specjalnie zamalowywane i nie wiem, jeżeli gdzieś tam odrobinę będzie tego widać, żeby się tym przejmować. No ja się tym nie przejmuję. Po prostu zamalowywuję. No i już. Gdzie tutaj widać? Chyba nawet nie widać. No to może idealnie pokryłam wszystko. No. Całą stronę tutaj już mam omalowaną i chciałabym teraz przesunąć się dalej, ale teraz jest taka sprawa. Trzeba sprawdzić, czy ta farba mocno przykleiła się do naszego papieru, do naszego kartoniku, bo jeżeli tak, to nie radziłabym tego przesuwać. Ja widzę, że moja farba dosyć się trzyma i w sumie to mogę sobie ten kartonik przesunąć i no tak tak intuicyjnie, ale twierdzę, że ta farba nie będzie mi brudziła torby z drugiej strony, więc mogę sobie przesunąć. Więc kartonik jest przesunięty tutaj. No i możemy dalej malować.
Słuchajcie, kwiaty już pomalowałam na całej torbie i teraz poszłam poszukać długopisu, który nie pisze. Oczywiście akurat wszystkie pisały, więc było trudno coś znaleźć, ale to, no powiedzmy już, że już nie pisze. To jest akurat taki był żelopis, coś tutaj widać, że jeszcze zostało przy końcówce, ale ogólnie to on już nie chce pisać. I takim żelopisem użyję sobie tej końcówki i albo od mojego pędzelka, albo oczywiście wykorzystując farbę, będę poprawiała też te maleńkie kropeczki, które tutaj się znajdują. Na początku myślałam, że takie zostawię, ale myślę, że to doda całego uroku torbie i będzie to całkiem ciekawie wyglądało, takie kropeczki. Od razu widać lepiej. Może nikt tego jeszcze nie widział wcześniej. Tak więc porobimy jeszcze takie kropki. U mnie zbieranie farby z pędzelka się nie sprawdziło, bo zabrudziłam całą końcówkę i po prostu trzeba ją oczyścić. Można też zabrać sobie jakieś chusteczki i malujemy dalej kropeczki. Ja myślę, że to jest taka najprzyjemniejsza część całej zabawy, a daje niezwykły efekt. Ups. Teraz znowu sobie przesunę tekturkę spod spodu i będę malowała jeszcze tutaj, z tej strony. Trzeba uważać, żeby farbą niczego nie zabrudzić, bo jest ciężko zmywalna. No i teraz jeszcze ostatnie kropki. U mnie torba jest już gotowa. Zajęło mi to, trudno mi powiedzieć, ale na pewno mniej niż godzinę, żeby całą tą torbę pomalować. Oczywiście miałam ułatwienie, ponieważ był tutaj nadruk. I teraz farba według producenta powinna być tak zostawiona do wyschnięcia około 5 godzin. No i gdy farba wyschnie, wrócę do Was i będziemy kontynuować.
Farba na mojej torbie już wyschła. Można to sprawdzić, dotykając bardzo delikatnie kwiatków. Najlepiej tych kwiatków, które malowały się jako ostatnie, albo tych kropek. Jeżeli farba nie klei się do opuszku palców i palce zostają czyste, to można uznać, że nasza farba wystarczająco wyschła i można już znowu na niej coś namalować. Tak więc ja zastanawiałam się, jaki kolor wybrać, jeśli chodzi o środeczek, ale myślę, że wezmę kolor żółty i zdecydowałam się na jeden kolor. Myślałam, że będzie to kolorowe, ale myślę, że czasami rzeczy prostsze są jednak ładniejsze, nie wiem. Chociaż nie ładniejsze. I takie, i takie są ładne, ale myślę, że mnie wystarczy w jednym kolorze te środeczki. Więc ja już tutaj zaczynam malować. I teraz nasze kwiatki zaczynają przybierać oczywiście tego charakteru. I myślę, że stają się coraz ładniejsze. Moja torba z kwiatkami już jest gotowa. Namalowanie wszystkich środeczków kwiatków zajęło mi dosłownie 5 minut i wszystko już jest gotowe. Żebym nie zastanawiała się, czy pod spodem muszę, żeby nie zastanawiać się nad tą tekturką, jak ona tam wygląda pod spodem, to przyniosłam sobie jeszcze drugą tekturkę, która mi tutaj pomaga. Nie jest to tak dokładnie pod spodem, ale ja myślę, że to już nie zabrudzi. Teraz trzeba poczekać, aż farba wyschnie i gdy farba wyschnie, to zostaje jeszcze ostatnia część. Należy wyprasować torbę, żeby utrwalić farbę. No i wtedy można praktycznie również prać tą torbę do 40 stopni. Farba powinna zostać. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik dzisiaj podobał. Mamy taką wakacyjną torbę. Może jeszcze ją pokażę. O, coś takiego. Wakacyjna torba na lato. Taka optymistyczna. I jeśli macie ochotę, to zostawcie lajki. Będę się również cieszyła z każdej subskrypcji. I do zobaczenia. A tak prezentuje się torba w całości.